W Drugiej Królewskiej, w 6 rozdziale, widzimy jeden z cudów Elizeusza, który dla mnie, <laughs> gdy go czytam, wydaje się taki bardzo dziwny. Co Bóg chce nam powiedzieć przez to? Bo przecież Elizeusz w czasie swojej służby dokonywał wielu wspaniałych cudów. Wskrzesił z martwych, sprawił, że woda była na pustyni, wdowa, której oliwy nigdy nie zabrakło, Naaman, który został oczyszczony z trądu. A nagle tutaj widzimy pewnego ucznia Elizeusza, studenta, który siekierą obrabiał drzewo. I przez być może nieuwagę, nie wiem z jakich powodów, ale siekiera wpadła mu do wody. No i ten sługa, uczeń był zrozpaczony, bo ona była pożyczona i ona wpadła do wody, zgubił ją. I co ma teraz zrobić? Ale Elizeusz wziął kawałek drewna, wrzucił do tej wody i nagle ta siekiera wypłynęła na powierzchnię. I powiedział do tego studenta, do swojego ucznia: weź, wyciągnij swoją rękę, uchwyć tą siekierę, bo już się odnalazła. Długo myślałem o tym cudzie i co Bóg chce nam przez to powiedzieć. Ale wiecie, myślę, że Bóg chce, przynajmniej jedną z rzeczy, którą powiedzieć przez ten cud, to jest to, że On specjalizuje się w tym, żeby odkupić to, co my straciliśmy. W Łukasza 19:10 jest powiedziane, że Jezus przyszedł, aby co zrobić? Aby szukać i zbawić tych, co się dobrze mają? Nie. Tych, co byli zagubieni. To, co zginęło. Być może my w naszym duchowym życiu zagubiliśmy coś w tej wędrówce dnia codziennego. Być może kiedyś byliśmy bardziej zaangażowani w Boże rzeczy i dzisiaj tak patrzymy i gdzieś to zaangażowanie minęło, już nie mamy czasu, nie zajmujemy się tymi rzeczami. Może kiedyś byliśmy wojownikami modlitwy. Wstawaliśmy wcześniej rano, żeby modlić się o siebie, o rodziny, o bliskich, o znajomych, o kraj. A dzisiaj wstajemy rano i nawet nie mamy czasu, żeby zjeść śniadanie, bo pędzimy do pracy. Może kiedyś mieliśmy brzemię za zgubionymi duszami i po prostu nie wyobrażaliśmy sobie, żeby z innymi nie podzielić się tym, co Bóg zrobił w naszym życiu, a dzisiaj zamiast zgubionych dusz widzimy wokół siebie tylko ludzi, którzy przemijają nas każdego dnia na ulicy. Może kiedyś czytałem Biblię, nie potrafiłem wyobrazić sobie dnia bez otworzenia Słowa Bożego, żeby sprawdzić, co On ma mi dzisiaj do powiedzenia. A dzisiaj nawet nie mam czasu, żeby tej Biblii otworzyć.
Może kiedyś służyłem, byłem zaangażowany, a dzisiaj służę tylko sobie. Może po prostu jestem w miejscu, w którym stoję i mówię: o Boże, jak ja się tu znalazłem? Jak to się stało, że ta siekiera wpadła do wody i nie mam, zgubiłem. Gdzie, co teraz mam zrobić? Ale wiesz, co chcę ci powiedzieć? Bóg specjalizuje się w służbie odkupienia. Dlatego bądź szczery przed Bogiem. Przyjdź do Niego. I tak jak Elizeusz do tego sługi powiedział, gdzie to się stało? Gdzie ta siekiera ci wpadła do wody? Przyjdź do Boga i powiedz: Boże, zgubiłem coś. Już nie mam tej pasji, tego pragnienia, takiego zaangażowania. Boże, zgubiłem to. Proszę Cię, pomóż mi to odnaleźć. To się stało wtedy, gdy być może zacząłem spotykać się z ludźmi, z którymi nie powinienem. Być może wtedy, gdy zacząłem chodzić do miejsc, w których nie powinienem być. A może wtedy, gdy zacząłem oglądać rzeczy, których nie powinienem oglądać. Boże, pamiętam, gdy zrobiłem to. I wtedy to się zaczęło. Straciłem, ta siekiera wpadła do wody. Dlatego pomóż mi teraz. Wiesz, chcę Ci powiedzieć, jeżeli nawet jesteś w takiej sytuacji, u Boga nigdy nie jest za późno, żebyśmy mogli doświadczyć i żyć życiem, które On dla nas przeznaczył. Mówi, przyjdź do mnie. Tak jak ten sługa przyszedł do Elizeusza. Elizeusz wrzucił kawałek drewna do wody i siekiera wypłynęła. Tak samo On może to uczynić w twoim życiu. Bo ten kawałek drewna symbolizuje też krzyż. I krzyż jest rozwiązaniem tego wszystkiego. Przychodzę pod krzyż. Mówię, Boże, potrzebuję Ciebie. Potrzebuję, abyś na nowo odnalazł i abyś na nowo wzbudził ten płomień, ten żar w moim sercu. Potrzebuję Ciebie. I wiesz, tylko Bóg może sprawić, że siekiera będzie pływać. Ale Ty możesz wyciągnąć swoją rękę i wziąć ją z powrotem. Wiesz, Bóg ma dla ciebie wspaniałe rzeczy. I Bóg ma dla mnie wspaniałe rzeczy. I On chce, żebyśmy żyli tym życiem, które On dla nas przygotował. Dlatego zostawmy te wszystkie rzeczy, rozproszenia, które nas odciągają od Boga. I przestańmy wierzyć w kłamstwa szatana, który jest ojcem wszelkich kłamstw. Jak tylko usta otwiera, to kłamie, mówiąc, już za późno dla ciebie, już nie ma dla ciebie nadziei, za daleko odszedłeś. Nie. Przyjdźmy do Boga i powiedzmy, Boże, zgubiłem coś w swoim życiu. Potrzebuję, abyś pomógł mi to odnaleźć. Abyś na nowo wzbudził ten żar w moim sercu. Abym płonął dla Ciebie. Bo lepiej jest w Królestwie Bożym się zużyć niż zardzewieć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.